Cześć, tu Krzysiek, Zdobyć Pierwszy Milion. Dzisiaj chcę zrobić troszeczkę porządku w tym burdelu na moim koncie na Binance z kryptowalutami. Wszystko to, co mam, takie jakieś dziwne kryptowaluty, z których nie korzystam, będę chciał zmienić na BNB, bo mam z tym pewien plan, więc zobaczymy, jak to się uda. No dobra, zaczynamy. Ok, wszystko będziemy zmieniać na BNB. Czekajcie, jak to się robiło. I zmieniamy. Potwierdź. Ok. Niektóre z nich kompletnie nie wiem, skąd się wzięły. Czekaj, bo nie wiem, co się wydarzyło. Nie wiem, co się wydarzyło, już to raz zrobiłem. BNB. Konwertuj. Jest to ilość środków. Aha, niewystarczająca ilość środków, dobra. Trzeba zmienić taktykę. Spróbujemy na USDT. Spróbujemy to zmienić na USDT, bo jak nie, to co to początkowo, to. Okej, mamy problem. Bo mam te takie dziwne kryptowaluty, jest ich tak mało, że nie mogę ich zmienić tak naprawdę na nic. Konwertacja jest niemożliwa. Aha. I też mam kurwa za małą kwotę. Okej, w takim razie będziemy sprzedawać. Jeśli się uda, bo tego jest naprawdę mało i nie wiem, jak to sprzedać, żeby dostać z tego złotówki. Nie wiem, macie jakiś pomysł? Nie, zobaczcie, udało się. Mamy już jakąś tam część BNB, więc lecimy dalej. Pixel, co to jest ten Pixel? Zmieniamy to na BNB. Konwertuj. Tak jest. Ok.
Konwertuj wszystko na BNB, tak jak się da. Kwota jest mniejsza niż kwota, ok, czyli tego nie mogę zmienić, dobra. Jedziemy dalej. Nie, coś się nacisnąłem, nie to. Nie to. Tego nie możemy, tego nie możemy. A czemu tego nie mogę konwertować? Dobra, jedziemy dalej. Ok, na tym portfelu to jest chyba wszystko. Szukamy innych. Jak tak, to mój plan kompletnie się nie powiódł, bo myślałem, że mam tego więcej, a tak naprawdę nie ma tutaj niczego, co mógłbym zamienić na BNB. O, ale tutaj mamy, słuchajcie, to już próbowaliśmy. Gdzie ty jesteś? Co jest z tobą? Płać, płać. Pierdolę, no nie rozumiem tego. Mam to i nie mogę z tym nic zrobić. Jak się sprzedaje? Słuchajcie, trzeba to jakoś sprzedać. Trzeba się tego jakoś pozbyć. Handluj, ok. Ok, wejdźmy tu. Nie, to nie jest to. To sprzedaj, ok. Sprzedaj. Maksa. Minimalna kwota to 50. No w dupę i co ja z tym zrobię? To znaczy, że mam odpyty takich śmieci, z którymi nic nie mogę zrobić. Straszne.
No dobra. Zobaczymy, słuchajcie, przejdziemy na portfel z oszczędnościami. Na Erna. Może tutaj coś uda nam się wyłuskać. Dobra, pozbywamy się tego. Dezaktywuj. Wypłać maksa. Potwierdź. Ok. Nie, na razie nie przechodzimy. To też wypłać na maksa. Potwierdź. O, no, niepotrzebnie. Dobra, cofnijmy się do Erna. Co my tu jeszcze mamy? USDT, dobra, to też już wyrzucamy. Maxa, czyli niewiele co jest. Ok, no i reszta musi zostać. Reszta musi zostać. I co, nie mogę nawet konwertować niektórych z nich, bo jest tego zbyt mało. Ok, wspaniale. Sprzedaj. No sprawdźmy, czy uda mi się to sprzedać. Max. Za mało. Wspaniale. Jest wspaniale, ale okej. Zobaczmy, co tutaj jeszcze możemy konwertować. To możemy konwertować. Nie na Bitcoina, na BNB. Ok, potwierdź. Ok. Czy to mi się szczegóły transfer? Płać, wypłać. Nie uda się. A czekajcie, na co? Nie, na złotówki. Można na złotówki.
Nie może. No dobra, w takim razie, dopóki nie wymyślę, co z tymi śmieciami zrobić, musi to tak zostać. Niestety, odświeżmy sobie. Zobaczymy, ile mamy BNB. Za mało. Za mało, potrzebujemy go 0,05. Musimy urwać jeszcze jedno zero. No dobra, chuj, musimy kupić BNB, bo inaczej nie zrealizujemy planu. Kup kryptowaluty. Za złotówki, ale musimy depozyt. Gdzie tu ten depozyt się zwiększało? Saldo, ok, metoda płatności. Blikiem. Ok. B, B. Dobra. I zrobimy za 160 zł. Kup. Myśli, myśli, myśli. Dobra, mamy to. I teraz słuchajcie. <clears throat> I teraz ile mamy tego BNB w całości? Dobra, mamy 0,053 i o to chodziło. Teraz gdzieś tu widziałem Landspoll, ok. I tu wejdziemy w nowe airdropy. Subskrybuj.
I damy na 120 dni, to będziemy mieli 0,32% na maksa. Ok, dalej. Dobra, potwierdzamy wszystko. Potwierdź. Nasze opcje, co tu mamy? Podziel się nami opinią. A, dobra. No dobra. No dobra, mamy to. <clears throat> I teoretycznie dzięki temu powinienem mieć dostęp do nowo wchodzących, nowych tokenów. Zobaczymy, jak będzie. Będę tutaj zaglądał co jakiś czas. Zresztą w miesięcznych sprawozdaniach też będziemy tutaj zaglądać, więc też będziecie widzieli, o co chodzi. Dzięki wielkie za poświęcony czas. Do usłyszenia, cześć.